Odpowiedz na wołanie. Księga Izajasza, rozdział trzydziesty, wersety piętnaście do dwudziestu dwóch, Biblia Warszawska. Gdyż tak mówi Wszechmocny, Pan, Święty Izraelski, jeżeli się nawrócicie i zachowacie spokój, będziecie zbawieni, w ciszy i zaufaniu będzie wasza moc, lecz wy nie chcieliście. Mówiliście raczej, nie. Na koniach umkniemy. Dlatego umykać będziecie. Na wierzchowcach pojedziemy. Dlatego wasi prześladowcy was wyprzedzą. Tysiąc będzie uciekać przed groźbą jednego, przed groźbą pięciu będziecie uciekać, aż zostanie z was resztka jak maszt na szczycie góry i jak sztandar na wzgórzu. I dlatego Pan czeka, aby wam okazać łaskę, i dlatego podnosi się, aby się nad wami zlitować, gdyż Pan jest Bogiem prawa. Szczęśliwi wszyscy, którzy na Niego czekają. Gdyż, ludu na Syjonie, który mieszkasz w Jeruzalemie, nie będziesz zawsze płakał. Na pewno okaże ci łaskę na głos twojego wołania, gdy go tylko usłyszy, odezwie się. A chociaż Pan dał wam chleb niedoli i wodę ucisku, to jednak nie będzie się już ukrywał twój nauczyciel i twoje oczy będą oglądać twojego nauczyciela. A gdy będziecie chcieli iść w prawo albo w lewo, twoje uszy usłyszą słowo odzywające się do ciebie z tyłu. To jest droga, którą macie chodzić. Wtedy będziesz uważał za nieczyste swoje rzeźbione bałwany pokryte srebrem i swoje lane bałwany powleczone złotem, porzucisz je jako nieczyste i powiesz do nich, precz. List do Rzymian, rozdział dziesiąty, werset czternaście. Jak mają uwierzyć w tego, o którym nie słyszeli? A jak usłyszeć, jeśli nie ma tego, który zwiastuje? Kiedy moi wnukowie byli jeszcze mali, syn zabrał ich na film Król Lew. Była tam scena, w której młode lwiątko Simba stoi nad martwym ciałem swojego ojca, króla Mufasy, zabitego przez złego wuja. Mały Simba przerażony i osamotniony, zawołał, pomocy, pomocy, pomocy. W tym momencie mój trzyletni wnuczek stanął na fotelu i do skupionych na filmie widzów zawołał, dlaczego nikt mu nie pomaga? Stary Testament zawiera wiele relacji o wybranych przez Boga ludziach wołających o pomoc. Jakkolwiek ich problemy często wynikały z własnych działań i krnąbrności, Bóg nadal skłonny był przychodzić z pomocą. Prorok Izajasz musiał przekazać ludziom wiele złych wiadomości, ale mimo to pocieszał ich tymi słowy. Pan czeka, aby wam okazać łaskę, i dlatego podnosi się, aby się nad wami zlitować. Na pewno okaże ci łaskę na głos twojego wołania, gdy go tylko usłyszy, odezwie się.
Bóg jednak często oczekiwał, że to Jego ludzie staną się odpowiedzią na to wołanie o pomoc. Dzisiaj wielu ludzi wokół nas potrzebuje naszego działania i pomocy. Bycie rękoma Boga tu na ziemi to wielki przywilej, którego dostępujemy pomagając wołającym o pomoc. Pokaż, że Bóg się troszczy, podając pomocną dłoń.